Witamy w takim oto bardzo fajnej takiej konfiguracji Z przymrużeniem oka wersja short, czyli po prostu cięta na kawałki i bezzwłocznie, znaczy ja jestem w pionie, Janek w poziomie, czyli macie Państwo różne perspektywy, różną optykę patrzenia na...
Tak, a jeszcze powiedzmy naszym widzom JanBodakowski i...
I AndrzejKozera, tak, przedstawiamy się. Ja wychodzę z założenia, że po tak długim okresie niektórzy już nas znają, a niektórzy rzeczywiście włączyli się po raz pierwszy, więc mam taką nadzieję, że Państwo się dołączą. Zacznijmy od takiego tematu najbardziej gorącego, czyli czy MariuszBłaszczak rzeczywiście winien jest ujawnienia tajemnicy państwowej? Ja uważam, że nie, ponieważ, jak twierdzi, najpierw zdjął klauzulę tajności z tych archiwalnych planów, które upublicznił. A co na to ty, Janku?
Niewątpliwie tak jest. MariuszBłaszczak był ministrem obrony narodowej i jako minister obrony narodowej mógł znieść takie klauzule tajności. Nie oszukujmy się też, że z ujawnienie tego, że to nie było ujawnienie tego, gdzie są nasze magazyny, jednostki wojskowe, którędy będą się poruszały wojska. Tam nie ma żadnych szczegółów. Jest ujawnienie tylko tego, że rząd Donalda Tuska planował oddać pół Polski pod okupację rosyjską, nie bronić tych terenów i wycofać się na, na tereny, bronić się na terenach Wisły, co jest absurdalnie głupie i szkodliwe. Ja to mówię jako Andrzeja, by to nie, do, nie dotyczyły, bo on mieszka po lewej stronie Wisły, czyli zachodniej. Ja mieszkam po prawej stronie Wisły, więc znalazłbym się automatycznie pod tą okupacją e, rosyjską. A to, jak Rosjanie okupują, to pokazali na terenach Ukrainy i niewątpliwie wszyscy byśmy, wszyscy ci, którzy byli w miarę jakoś aktywni e, społecznie, politycznie, intelektualnie, wszyscy by byli e, wymordowani. Rosjanie mają taką praktykę, że po prostu, żeby zdławić wszelki opór, likwidują wszystkich tych, którzy potencjalnie mogliby się e, być jakimś zaczynem oporu i którzy by mieli ochotę walczyć z okupantem.
A trzeba pamiętać, że na tych terenach mamy bardzo silne jednostki Wojskowej Obrony Terytorialnej, młodych ludzi, chłopców, dziewczęta, ludzi bardzo młodych, którzy na pewno y, chcieliby bronić kraju, zostaliby tak naprawdę odcięci od, y, od y, źródła pomocy, to znaczy wszystko zostałoby po tej drugiej stronie Wisły, a oni jako tacy młodociani partyzanci by pewnie jakieś akcje może partyzanckie by, by próbowali takich akcji dokonać, ale na pewno to wszystko spaliłoby na panewce, bo wiadomo, że wojska rosyjsko-białoruskie dysponujące ogromną siłą na pewno by ich wyłapały po prostu i pozabijały, powywieszały gdzieś na gałęziach, żeby przy okazji dać przykład, jak to się zaprowadza ruski mir. Jest jeszcze jedna rzecz, która mi przyszła do głowy, Janku, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz. To przesunięcie wojsk niby taktyczne na linię Wisły i Wieprza, bo Telewizja Republika dała troszkę mylną mapę, pokazała tylko na linii Wisły, czyli praktycznie mieliśmy pod Kraków. Nie, Wisły i Wieprza, ale to nie jest istotne, że obrona cofnięta pod Garwolin i tak dalej. Chodzi o co? Takie cofnięcie wojsk powoduje, że strona rosyjska tak naprawdę ma wolną rękę, jeżeli chodzi o państwa bałtyckie. Bo my przecież jako wschodnia flanka NATO wraz z wojskami NATO tak naprawdę nie jesteśmy tylko do obrony terytorium Polski, chociaż przede wszystkim, ale także wspierania obrony wojsk, wojsk państw bałtyckich. Więc cofnięcie wszystkich wojsk NATO, także polskich, do linii Wisły, zwłaszcza na północnym wschodzie, powoduje, że państwa bałtyckie są odcięte od jakiejkolwiek pomocy i zdane tylko wyłącznie na siebie jakieś dwadzieścia cztery godziny i do widzenia.
Warto też pamiętać o tym, że co to jest ta wschodnia Polska między granicą wschodnią a Wisłą. To są centralne ziemie Polski. To są ziemie, z których, na których nie było przepędzeń, nie było, tam mieszkają tubylcy z dziada pradziada. Ziemie zachodnie to już jest zupełnie coś innego. To są ziemie, na których, na których przesiedlono ludzi ze wschodniej Polski, z Kresów Wschodnich, na ziemię opustoszałe po Niemczech i tam, tam tych ludzi za, osiedlono. Niewątpliwie ci ludzie, prócz Wielkopolski, to, to są ludzie, którzy bardzo często są mniej zakorzenieni w wyniku tych migracji niż ta ludność, która jest tu na, na terenie, na terenie centralnej Polski, czyli wschodniej Polski obecnie mówiąc. I w, ten, ta polityka to nieprzypadkowo oddaje się te najbardziej polskie, najbardziej zakorzenione, najbardziej konserwatywne ziemie Polski na zniszczenie, bo niewątpliwie Platforma Obywatelska wolałaby Polskę, to widać nawet po wynikach wyborów, że wolałaby, żeby Polska była kadłubowa, składała się tylko z tej ludności na zachodzie, ludności, która jest bardziej wykorzeniona niż tutaj ludzie na wschodniej Polsce. I mniej zorganizowana społecznie. To też ma swoje znaczenie, a i, poza, i to się wpisuje w taką platformerską politykę niszczenia narodu i państwa polskiego.
No i warto też pamiętać, bo mm, oczywiście ludzie, którzy próbują bronić Platformy, mówią przede wszystkim o tym, że odtajniono jakiś plan, który był tajny. No ten plan, przypomnijmy, on był w archiwum, został odtajniony przez ministra, jak Janek wspomniał, Mariusza Błaszczaka i dopiero upubliczniony. Niektórzy, znam takich, wojskowi podnoszą, że jest to fragment większej całości i tylko jeden z wariantów. Ale nawet jeżeli jest to fragment większej całości strategii obrony i jeden z wariantów, to jest to wariant najgorszy z możliwych, który przewiduje cofnięcie. Ja jeszcze jedną rzecz zauważyłem.
Ja, ja powiem ci, zanim, zanim powiesz, e, to jest e, mówienie o tym, że zdradzono jakąś tajemnicę. Nie zdradzono żadnej tajemnicy, bo to, to nic strategom rosyjskim nie mówi o tym, e, jak, jakby miały się zachować Polacy. A jeżeli miałaby się armia polska tak zachować, to byłaby to zbrodnia na narodzie polskim. I tutaj żadne mówienie o tajemnicach nie ma znaczenia. To jest tak, jakby równie dobrze można było mieć, jak się ma pretensje do Błaszczaka, że on ujawnił to zgodnie z prawem, zaznaczmy, zgodnie z prawem i z przepisami, wypełniając całą drogę prawną, żeby to, to można było ujawnić, to równie dobrze można mieć pretensje do jakichś, nazi- do jakichś Niemców, którzy ujawniali to, że Niemcy mordują Żydów w obozach koncentracyjnych. To, że państwo coś robi i państwo ma jakieś tajemnice, to jeżeli robi coś złego i anty, antynarodowego, to wręcz obowiązkiem jest to ujawnić, a nie ukrywać.
Jakoś państwo się nie przejęło, państwo P O, oddając Putinowi jego szpiega, który ukrywał się w Polsce jako, jako dziennikarz, był bardzo lubiany w pewnych kręgach i oddano go wraz z papierami, które sobie jeszcze zdążył poczytać w samolocie. W związku z czym strategia obronna P O no, od lat jest niezmiennie taka sama i to jest jeszcze coś, co mi przyszło do głowy, że cofnięcie, zwłaszcza na północy, powoduje, jak Państwo sobie zobaczą tę mapkę, ja spróbuję ją znaleźć i tutaj wrzucić, takie naturalne, bo Wisła jest wygięta w kształcie litery S, to, to każdy, kto chodził przynajmniej w podstawówce parę razy na geografię, to wie. I ona nad Warszawą na wysokości Płocka tworzy, tworzy takie zakole, co w sposób naturalny powoduje, że łatwo można wypuścić taki manewr oskrzydlający Warszawę. I teraz proszę sobie wyobrazić, że silna armia sowiecka oskrzy- wykonuje manewr oskrzydlający Warszawę i Warszawa wraz z Łodzią, Radomiem i ewentualnie Kielcami zostaje odcięta. I nie jest tylko linia Wisły, ale mamy już linię praktycznie za Łodzią w tym momencie. Więc no, ci nasi strategzy z P O powinni po prostu chyba wrócić do szkoły wojskowej i się trochę douczyć. Tak?
Znaczy nie, nie mogą wrócić, drogi kolego, do szkoły wojskowej, do, bo duża część z nich no, nie ma gdzie wrócić po prostu, bo oni tak jak, nie wiem, pani Kotula, to tylko tak czują się magistrami, a tych studiów wyższych nie pokończyli. Ja jeszcze powiem to jako mieszkaniec przedmieść Warszawy, który bardzo często chodzi na spacery wzdłuż Wisły. Szanowni Państwo, są oczywiście miejsca Wisła, gdzie Wisła jest szeroka i, e, i trudno by było przejechać czołgami, ale na przykład na przedmieściach Warszawy to są takie miejsca, e, że w trzy czwarte Wisły, jak jest niski stan Wisły, to ja wchodzę, nie macza, nie, nie, nie w, po piachu przechodzę na więcej niż środek rzeki, a potem jest nurt, który, no ja nie wiem, czy on jest głęboki, ale sądzę, że dla jakichś tam jednostek saperskich rosyjskich nie byłoby problemu postawić jakiejś szybkiej przeprawy przez tą Wisłę, więc nie wiem dlaczego akurat Wisła, Wisła to nie jest mo- wielkie morze, to nie są bagna, to nie są wysokie góry, to jest rzeka, no żywimy do niej sympatię, ale rzeka, którą można łatwo e, e, przekroczyć i można łatwo zbudować przeprawę. Oczywiście, o ile nie jest się politykiem Platformy Obywatelskiej, e, dla których budowa kładki to dopiero było wyzwanie. E, Już budowa mostu to jest poza wszelkimi e, możliwościami intelektualnymi.
Bo kładką czołg nie przejedzie, a uciec zawsze można. Żartuję, proszę Państwa, taki wisielczy humor. Dziękujemy. Za chwilę zapraszamy na następny temat. Proszę kliknąć w kolejny nasz filmik. Andrzej Kozera, Jan Bodakowski. Do zobaczenia za chwilę.
Tak, żegnamy.